Dlatego, że, dlatego, że dyskusja z przedstawicielami większości wygląda w ten sposób te, teraz, teraz wygląda w ten sposób, że mówią o tym, ile trzeba wykorzystać wody do produkcji koszulki, a w tym samym czasie pan, będąc w Komisji do Spraw Mediów Publicznych, dopuszcza do tego, że dziennikarka, która jest oskarżona o pomoc szpiegowi, wchodzi i funkcjonuje w mediach publicznych i w Sejmie. To wy jesteście odpowiedzialni za to.
Panu się coś nie pomyliło?
No nie.
I zatruwa
Pani H, pani H, pani
Pan nie wie,
środowisko.
H. Zarubcowa nadal była.
pan nie wie, jak działa zespół w
Uwaga, dwie minuty do
Wiem bardzo dobrze, ma
parlamencie, że pan to wiąże z tą
końca. Bardzo proszę.
odpowiedzialność, ma
Kolejne pytanie.
sprawą?
odpowiedzialność w ramach mandatu posła.
Oto młody przedstawiciel Koalicji Obywatelskiej
To proszę zobaczyć, kiedy jest powołany.
Znowu pan jest niewinny, to nie ja.
chciałby zadać pytanie. Posłuchajmy. Bardzo krótkie, jeśli można, bo naprawdę mało czasu do końca.
Dobry. Jasne. Dobry wieczór, Mikołaj Rumianek, Nowa Generacja, Młodzieżówka Platformy Obywatelskiej. Ja mam pytanie no, do pana w takim razie posła Tarczyńskiego, bo wspomniano tutaj o inflacji, a polityką monetarną zajmuje, zajmuje się N B P i Rada Polityki Pieniężnej.
Aha, śmiało, proszę pytać. Chętnie odpowiem.
Pytanie, czekamy.
Okej. Ostatni, y, zdaje się siedmiu na dziesięciu członków Rady Polityki Pieniężnej zostało wybranych przez y, polityków PiSu i zastanawiam się, czy żałują państwo w takim razie tego, tej decyzji.
Że utrzymują
Dzięki,
Proszę odpowiedzieć.
takie wysokie stopy procentowe i są tak drogie kredyty hipoteczne dla Polaków.
dzięki temu, <clears throat> dzięki... Cieszę się, cieszę się, że to, cieszę się, cieszę się, słuchajcie,
Dlatego chcecie wprowadzić kredyt zero procent.
Akurat nie my, trafiła pani jak kulą w płot.
i teraz, pro, i teraz cieszę się, dziękuję za to pytanie, teraz bardzo chętnie odpowiem, jeżeli pozwolisz, to nie krzycz, nie denerwuj się.
Ale ja się nie denerwuję.
Przypomnijcie sobie państwo okres, kiedy jeszcze w kowidzie, a następnie po pandemii atakowany był prezes Glapiński za to, że obniża stopy.
Tak, tak. Tak, pamiętam.
Pamiętacie, jaki był hejt na niego, że za późno, dlaczego nie?
Że za późno. Tak.
Objęli władzę, wzięli odpowiedzialność i teraz mają do niego pretensje, pomimo tego, że mamy największe złoża i zaoszczędziliśmy, zabraliśmy najwięcej, ale
Ja tylko dwa zdania.
Tak, ale pozwolę, bo naprawdę czasu mamy
Złoża mamy już nawet.
chciałbym dokończyć.
bardzo mało. Ostatnia minuta.
Mamy największe rezerwy złota, ale w tym samym czasie zyski spółek Skarbu Państwa, za które wy teraz odpowiadacie, minus czterdzieści, minus czterdzieści procent.
dwadzieścia miliardów straty N B P za...
Metryzmu.
To, czy jest księdzem, czy nie księdzem akurat w tym wypadku, to nie ma zero znaczenia, żadnego znaczenia, żadnego.
To nie ma prawdy pośrodku. Ale, ale morderca dzieci z zapisu, morderca dzieci z zapisu skuty,
Ale panowie, nic nie słychać.
Ale Boże, ale no to, że jest w areszcie morderca dzieci i że jest ksiądz w areszcie, no to naprawdę, no ale...
ale skuty kajdankami. Adam Bodnar się wtedy przejmował losem skutego kajdankami
Jezu, ale wodę...
Jest różnica, powiem wam
mordercy
Ale no nie, no nie róbmy
dlaczego, panowie.
dzieci.
Jest różnica.
takich porównań, no jasne, ale policja zatrzymuje też kogoś, kto przychodzi na czerwonym świetle i zatrzymuje też kogoś, kto
Jest różnica. No więc jedno zdanie.
To po co Adam
zamordował
Nie, nie ma jednego
Bodnar?
pięcioosobową rodzinę.
zdania. Pan Tarczyński
No to jest absurd, no sprowadzasz naprawdę to do absurdu,
Nie, bo
wprawdzie chce
no że
Bodnar bronił,
pierwsze zdanie od siebie powiedzieć,
kajdanki miał ten i ten, no jasne, no.
Bodnar bronił tego mordercy.
ale
W celi siedzi też ten, który nie zapłacił
Jeżeli mogę, bo ten argument się pojawia.
Ale, ale Jacku,
Tak, momencik,
podatku i ten, który
ale Jacku,
momencik.
zabił trzydzieści osób, też siedzi w celi, no.
Bodnar ujmował się za tym mordercą, który zabił dziewczynkę, a nie ujmuje się za księdza, który jest podejrzany o jakieś tam sprawy finansowe.
Pamiętam tamtę sytuację. Ale ja się nie, nie zdziwię się, jak za parę lat dostaną potężne odszkodowania czy zadośćuczynienia, nie wiem jaka to jest formuła,
Ale różnica jest fundamentalna,
No tak, ale, ale
bo, bo, bo
ponieważ mamy do
trauma
faktycznie...
czynienia fundamentalna różnica, bo ten argument, że to jest
pozostanie na całe życie.
Mhm.
ksiądz i to nie ma znaczenia,
Nie ma żadnego.
Fundamentalnym argumentem jest to, że ten człowiek, o którym pan wspominał, morderca, a i, i, i ksiądz Olszewski, ma, to są dwa różne rodzaje przestępstw. Zbrodnia zabójstwa i przestępstwo urzędnicze. I to jest fundamentalna prawna różnica.
To jeszcze ja o księdzu.
Ale kto to łączy?
Nie można stosować.
Wy teraz chyba łączycie, bo nie wiem, kto jeszcze to łączy.
Dobra, miało być jedno zdanie.
Bo nie, nie rozumiem, skąd to, to
Bodnar!
Bodnar, którego...
łączenie.
To pan to połączył.
No, chodzi o to, że człowiek, który jest oskarżony o przestępstwo <coughs> urzędnicze, nigdy nie był karany, nie może być, nie może być traktowany tak samo jak morderca.
Jedno zdanie miało być, już dosyć.
No ale chyba nie był traktowany tak samo jak morderca, bo morderca to spędzał w ośrodku.
No, no biorąc pod uwagę okres...
Proszę.
Jakub.
Tutaj ksiądz Olszewski, który w ogóle wystąpił o, w konkursie o trzydzieści kilka milionów, dostał czterdzieści parę, mimo że nie spełniał, że nie spełniał ani warunków merytorycznych, ani formalnych, żeby dostać
Ale to nie były pieniądze do kieszeni, jak niektórzy próbują sugerować.
Bzdura.
Skąd, skąd pani to wie, pani profesor?
pieniądze.
Dobrze, ja się
Bo tak
No
odniosę do
twierdzą
wiem, dlatego
tego.
przedstawiciele obozu władzy.
że interesowaliśmy się tym właśnie w ubiegłej kadencji.
Dominik Tarczyński teraz, bardzo proszę.
Natomiast proszę
Więc...
Jeszcze natomiast
tutaj nie, nie, nie mówić, że bzdura, że to, że tamto.
Dobrze, więc...
To ma być chyba kulturalny program, bo jeżeli mamy się tak zachowywać, to ja za chwilę
Dobrze.
Dominik Tarczyński, proszę
będę panu przerywać.
Dobrze.
państwa, mamy półtorej minuty, później będzie przerwa trzyminutowa, półtorej minuty na koniec i wracamy do tego tematu zaraz po krótkiej przerwie.
Więc... Więc bardzo szybko, więc po pierwsze... Więc, więc po pierwsze powiedziała pani, że wy się interesowaliście tym w poprzedniej kadencji. Interesować to się można filmem, kuchnią albo czymś innym. Ja jestem prawnikiem, ja jestem prawnikiem i chciałbym pani powiedzieć, że bez względu na to, jakie bzdury i brednie pani opowiada o tym według swojej opinii, ma pani do tego prawo, to prawna, to prawna definicja tortur mówi bardzo jasno, że nawet gdyby ci ludzie byli winni, a nikt tego nie orzekł, nie orzekł i uważam, że są niewinni, nawet gdyby byli winni, to nikt nie ma prawa ich torturować.
Można się przekrętami też interesować. Pan opowiada brednie i bzdury,
Co mówi konwencja O N Z u na temat tortur? Tortury to każde działanie, którym jakimko-, w jakikolwiek sposób osobie umyślnie zadaje się ostry ból lub cierpienie fizyczne lub
ale ja o zatrzymaniu się wypowiadałam, także niech pan tych
Oskarża pan polskich
psychiczne w celu
nie czyta bajek.
funkcjonariuszy?
uzyskania dla tej osoby trzeciej informacji.
A może pan byłby w stanie coś z pamięci powiedzieć, a nie tylko ciągle się podpierać papierami.
Więc, więc jeżeli pani chce... Różnica między nami jest, między nami a pani, panią jest taka, że ja jako prawnik, tak, zasadnicza, staram się opierać na prawie, a nie na bredniach i tym, co mi się wydaje.
Zasadnicza, że ja bym się wstydziła, gdybym była panem.
I prawo mówi bardzo jasno, że dopuścili się tortur, ponieważ, po,
Oskarża pan polskich
Nie,
ponieważ,
funkcjonariuszy?
prawo nic nie mówi.
ponieważ, ponieważ chcieli złamać tych ludzi, licząc na to, że zdobędą informacje, co więcej, to jest w deklaracji z O N Z. O N Z, O N Z to już, już
Proszę złożyć zawiadomienie do prokuratury, jak oskarża pan
Niech
Europejski
polskich
się pan czegoś
Trybunał Praw Człowieka
funkcjonariuszy.
uczy na pamięć i nie mówi.
już się tym zajmuje, ponieważ się zawsze przy, przychodzić przygotowany, ponieważ ten argument, że jest to zapowiedź na całą kadencję, zawsze się pojawia, kiedy próbujemy, kiedy Polacy próbują rozliczać ich z obietnic, które były kłamstwem.
Szanowni Państwo,
Więc porozmawiajmy o danych, ponieważ za nas, za Prawo i Sprawiedliwość mówią dane. Jeżeli wy nie jesteście odpowiedzialni za to, że w służbie zdrowia nie ma pieniędzy, to kto jest odpowiedzialny za zwolnienia w Polsce?
A Mika wczoraj
To
Dobrze, pokażmy to do
kolejna.
są, to są dane, to nie jest moja polityczna opinia.
kamery.
Chciałbym pokazać dane na temat zwolnień w Polsce. Jeżeli chodzi o całą Polskę, dziesięć tysięcy i to nie są, i to nie są najnowsze dane, nie skończyłem jeszcze.
O poziomie inwestycji przez ostatnie osiem lat, proszę powiedzieć.
Tak, tak zainwestowaliście w kontener tutaj w centrum Warszawy.
Nie, nie, nie. Mówię o spadku poziomu inwestycji.
Jeżeli chodzi, nie skończyłem jeszcze, nie skończyłem jeszcze. Zwolnienia w Polsce w poszczególnych województwach. To też nie wasza wina, tak? Jak to jest możliwe, że w tym samym czasie rząd, i to podaje R M F, nie PiS, rząd wycofuje się i porzuca pomysł sześćdziesięciu tysięcy kwoty wolnej. Także oczywiście nie wasz problem i nie wasza wina.
Nie nasza obietnica, nie nasza obietnica, panie pośle.
Co więcej, co więcej, w tym, ale wasi ludzie w Tauronie. W tym samym czasie w Tauronie
Tak?
Dobrze gram w
w
Słucham.
piłkę?
zeszłym, w zeszłym roku w tym, e, odnotowano, w tym roku odnotowano osiemset czterdzieści pięć milionów straty.
Kto?
Ale pomimo to, że wasi ludzie w tym Tauronie zaliczyli osiemset czterdzieści pięć milionów straty, ale się pan nadział teraz, bo wziąłem ze sobą dokument z zarządu, który przyznał sobie sto procent podwyżek.
Proszę podać nazwisko. Proszę powiedzieć nazwisko, jacy nasi ludzie. Słucham. Jacy nasi ludzie, panie pośle?
Proszę, czytaj chłopie, czytaj na głos. Więc proszę bardzo, Rada Nadzorcza, Rada Nadzorcza założyła, że podwyżki wynagrodzeń, wynagrodzeń, a skąd są?
Proszę powiedzieć, tutaj nie ma osób z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Z kosmosu?
Proszę nie wprowadzać w błąd.
Z kosmosu są, tak? Z kosmosu są.
Tutaj nie ma nikogo z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Więc, szanowni państwo, chciałbym tylko przekazać informację, że podwyżki wynagrodzeń dla nominatów partyjnych w Tauronie do nawet piętnastokrotności średniej krajowej o sto procent.
Dlaczego pan kłamie?
A więc tak, a, a więc, a więc wy dajecie większość rządowi, który to realizuje.
Dlaczego pan kłamie, że są ludzie z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt?
Ludzi zwalniają, swoim dają sto procent wynagrodzenia i wy mówicie, to nie my. To nie my, my nie, my tylko stanowiska, my tylko marszałka Sejmu, drugą osobę w państwie i to my nie, to nie my jesteśmy odpowiedzialni.
Nie my dajemy większość, tylko Polacy.
Więc wy, więc wy macie realizować zadania, które Polakom obiecaliście, bo dlatego zostaliście wybrani i problem polega na tym, że w tym samym czasie, kiedy jest największa fala zwolnień, wasi ludzie z waszej większości, przez was nominowani, dają sobie sto procent podwyżki.
Polacy dali tą większość. Rok temu. Proszę to uszanować. Nie, nie są to osoby z
Gorąca dyskusja w naszym studiu.
Proste.
Polski dwa tysiące.
Ale wypowiedź, ale spytam całkiem poważnie.
Nie, a no...
Jak pan e, ocenia to, co dzieje się w tej chwili e, w Lewicy?
Prawdziwe.
Ja myślę, że to, co usłyszeliśmy, jest wysoce prawdziwe, głęboko prawdziwe, że tak.
Dominik Tarczyński zgadza się z Joanną Senyszyn.
I to jest, i to jest absolutnie, absolutnie
Rzadkość, rzadkość, proszę państwa.
Pierwsza rzecz w strefie starcia.
historyczny moment. Historyczny moment, dlatego że lewicy zawsze, dlatego że lewicy zawsze chodziło tylko i wyłącznie o to, aby mieć gabinety, aby mieć
Jakie to wsparcie?
Nie, mnie akurat nigdy na tym nie zależało.
kierowców, aby mieć... A gdzie jest Rozenek teraz, o którym pani wspomniała, jako o tym żołnierzu walczącym o to, aby z demokraturą się nie zgadzać? Gdzie jest teraz Rozenek?
No właśnie.
Lata koło Tuska, lata koło Tuska i wykonuje jego polecenia, więc niech pan nie daje go jako przykładu, bo, bo tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o to, aby te gabinety mieć, aby tych kierowców mieć. Nieważne, co się dzieje w Polsce, to, że one odeszły, niczego nie zmienia. Znaczy dobrze, że odeszły, tylko że szkoda, że głosowali jednak za tym, aby Tusk był premierem, aby tą większość miał. Ale Przyznaje rację i powinno, przepraszam, mówiąc kolokwialnie, ta wypowiedź powinna latać. Chodziło i chodzi tylko o gabinety i kierowców.
Czy pana martwią problemy koalicjanta? Lewica ewidentnie słabnie.
<clears throat> To znaczy nie, to nie są jakieś duże problemy. Jeśli w ogóle mówimy partia Razem,